Hej kochani, ja znowu z auta nadaję, ale myślę, że wtedy ma się chyba najwięcej czasu, żeby właśnie do Was pogadać, najwięcej myśli i tak dalej. Tak jak ostatnio Małgorzata, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, mówiłaś właśnie we vlogu, że w samochodzie najwięcej się przemyśleń ma i tak dalej, szczególnie jak się jedzie samemu. Widzicie, ja jeszcze mokre włosy, ale ubrałam sobie czapkę, spokojnie. Na szybko umyłam w umywalce w łazience głowę, bo nie chciałam schodzić na dół do teściów, bo oni lubią czasem dłużej pospać. No, już jest za 10 dziewiąta, oni jeszcze śpią. Nie chciałam ich budzić, więc umyłam sobie w umywalce głowę, trzeba sobie jakoś radzić. I jadę do dentysty, do Katowic, już mi się nie chce tak jeździć. Codziennie jakieś jazdy. Wczoraj byłam tak wymęczona, bo byłam z dziećmi pierw w Katowicach też u dentysty, a potem byłam na tym angielskim z Remikiem, my jeździmy do Jaworzna, więc też kawałek trzeba przejechać. Coś miałam Wam jeszcze powiedzieć. Aha, mam na sobie ten płaszczyk nowy. Zrobię Wam ten haul lumpeksowy, jak dojadę do domu. Muszę dzisiaj chatę ogarnąć, bo troszkę się syf zrobił. Wczoraj widzicie, że po południu nie miałam siły sprzątać. Jeden dzień i już jest bałagan. I co? Ten płaszcz taki trochę Edwardowy, nie? <laughs> Jak mi się skojarzył z Edwardem ze Zmierzchu, ten płaszczyk. I troszkę mnie gryzie, ale mam z długim rękawkiem bluzkę, także jest spoko. No i co, powiem Wam, zamknęli mi bibliotekę już 2 miesiące, tak, już 2 miesiące jest biblioteka zamknięta, a ja książkę już przeczytałam, te Zaćmienie, i tam jest droga cała rozkopana, nie ma w ogóle dojazdu. Czekam, aż to zrobią, chyba do 12 marca, pani mówi, jak się nie mylę, że będzie zamknięta. Zobaczymy, bo chciałabym już przed świtem wypożyczyć. Fajnie się czyta. Chociaż powiem Wam, te pierwsza i druga część się fajnie czytało, te Zaćmienie. Troszkę tak na początku flaki z olejem. Powiem Wam, w porównaniu, jeżeli chodzi w oparciu o film, no to ta akcja cała ogólnie w książce się zaczęła bardzo późno, jak już chyba 3/4 książki było przeczytane. A te pierwsze pół, ponad połowa książki, no to była taka troszkę dla mnie przeciągana, mało akcji, ale i tak się to fajnie mi czyta. Ja lubię takie młodzieżowe właśnie książki, filmy, <laughs> lubię. I powiem Wam, że na końcu książki nawet się wzruszyłam, jak ona, Bella, tam była cała opisana ta jej relacja z Jacobem, jak ona bardzo cierpiała, że musiała wybrać jednego z nich. I to było tak fajnie przedstawione w tej książce, nie tak jak w filmie. W filmie to było takie Nie wiem, dużo pominięte, wiadomo, i takie, nie było to takie głębokie, a w tej książce to jednak bardziej ta ich relacja była przedstawiona, było widać, że ona naprawdę w tym Jacobie też była zakochana i że ta ich więź była taka fajna, silna. Tam nawet momentami w pewnym momencie było opisane, że ona przyszedł Edward i ją przytulił, a ona w tym momencie wolała być przytulana przez kogo innego. Także tutaj naprawdę było tak, że ona tak naprawdę nie wiedziała, kogo ma wybrać. Były wahania, były wahania, także w tym się książka moim zdaniem zdecydowanie różniła w filmie, to no nie da się tego tak pokazać. No nie? Także fajnie. No i czekam, aż mi otworzą do bibliotekę.
Już jestem w domu i słuchajcie, byłam na Trzech Stawach, kupiłam Remikowi buty. <clears throat> Jedne kupiłam mu takie, jak ma w przedszkolu, tylko rozmiar większy, bo te, które on ma teraz, no to już są takie na styk, poza tym mu się rozklejają. Drugie mu kupiłam takie, które myślałam, że będą dobre, bo ostatnio mierzył, a jednak jak zmierzyłam w domu tutaj, to troszeczkę ma ciasne, bo on ma wysokie podbicie, niby wiecie, na długość są takie same jak te pierwsze, ale nie wiem, jakoś są inaczej uszyte i ciasne, więc będę <laughs> musiała znowu oddać, a dopiero co oddawałam Smyku buty od niego i teraz znowu będę musiała w CCC oddać te buty, no trudno. Ale przynajmniej ma jedną parę, bo chciałam, żeby wiecie, no już miał jedną do przedszkola, a drugie na angielski, jak tam chodzi też, żeby nie był tam na boso, tylko żeby miał buty zmienne, bo oni tam na dywanie siadają i takie tam. No. I weszłam jeszcze do Rossmanna, to zaraz Wam pokażę, co kupiłam na te włosy, bo właśnie kazała mi fryzjerka olejować je, ale powiem Wam, ciężka to będzie sprawa, <laughs> biorąc pod uwagę to, że dzisiaj myłam głowę w umywalce i że mamy dalej rozkopaną łazienkę. No ale będę się starała, przynajmniej raz na jakiś czas. I taką szafeczkę już Wam pokazuję. Miałam na myśli, miałam w głowie coś takiego, żeby tutaj, gdzie są te wszystkie lekarstwa, bo patrzcie, jak to wygląda, tragedia. Żeby tutaj jakąś szafeczkę powiesić albo położyć na tym chlebaku. Taką, wiecie, z półeczkami najlepiej, albo otwieraną szufladkami, albo właśnie taką z półeczkami. No i weszłam do Action i znalazłam coś takiego, rzuciło mi się w oczy, od razu pomyślałam. Już Wam pokazuję. Takiego. Były jeszcze szare i były jeszcze białe. Białą chciałam, bo zawsze stwierdziłam, że jak nie tutaj, albo jak się nie sprawdzi, to potem Lilka będzie mogła do pokoju wziąć, ale biała była ostatnia i była tutaj poobijana, niestety. Także wzięłam tą.
Zaraz poprzekładam te rzeczy i zobaczymy i pokażę Wam, jak to wygląda. I to kosztowało 27 zł chyba. Coś takiego. Pokazuję Wam, jak wygląda tutaj ta półeczka. Nie będziemy jej wieszać, bo to jakby musiał, wiecie, tutaj wiercić dziury czy coś, a na taśmie dwustronnej nie wiem, czy mi to utrzyma. Tutaj mój <laughs> specyfik na sen, którego jeszcze nie wypiłam, a już jakiś czas temu go kupiłam. Tu mam w ogóle w świątecznym opakowaniu moje witaminy C, magnez i tak dalej. Musiałabym sobie jakieś kiedyś przy okazji kupić, wiecie, nie świąteczną puszkę, ale na razie nie potrzeba, więc może być to, co jest. No i spoko to wygląda. I tutaj mam, wiecie, wszystkie te moje witaminy też, tutaj od dzieci, jakieś syropy na kaszel i tak dalej. To co jak zaraz chowam na górę, to trzeba wyciągać, <laughs> więc nie ma sensu tego chować. Tutaj mam też takie żelki na sen, które dajemy dzieciom czasem. Ostatnio dawno nie dostawali już. Jak to się nazywa? Zyquil? Quill? Tak? Melatonina. No my mówimy zawsze melatonina w żelkach i jeden żelek Lilce czasami dawaliśmy, jak nie umiała zasnąć. Ale to już dawno, dawno już nie trzeba było. No. Był taki okres, że miała takie problemy ze snem, więc żeśmy jej dawali. No i tutaj, tak jak mówiłam, mam Grintus, syropy na gardło. Tutaj mam moją, no jak się nazywa? Kurkuma i piperina, to zawsze rano sobie biorę. Koci miętka, tutaj algi, to też ja piję. No i te takie najpotrzebniejsze rzeczy. I tak to wygląda i myślę, że lepiej, bo wcześniej to była tragedia. Dobra, jesteśmy w garderobie. Tutaj mam rzeczy troszkę z łazienki, bo przenoszonych, wiecie. No bo tam jest ogólnie syf teraz. Kiła i mgła. <laughs> Więc tutaj mam tą maskę, którą sobie kupiłam. Ja ją kupiłam w Action. Ona nie była droga. Do bardzo zniszczonych, tak, dla zniszczonych i suchych włosów. Tylko że maskę to ja będę mogła dopiero chyba dostosować tą, jak będziemy mieli prysznic, bo ja tutaj czytam, że ją długo trzeba trzymać, potem się na wilgotne, potem jeszcze spłukać. A jak idę no do teściów pod prysznic, to to jest raz, dwa, trzy i koniec, więc na razie ona sobie tutaj będzie czekała na swój debiut. No i tutaj jeszcze w mojej magicznej szafeczce, gdzie mam teraz wsadzone wszystko łącznie z nowym czyścikiem do kibla. <laughs> To mam tak. Odżywkę sobie kupiłam, coś takiego Bibio, też do włosów zniszczonych i suchych. Tutaj pani mi poleciła, to jest takie malutkie w takiej buteleczce, już nie będę wyciągała, serum, jedwab i takie coś. Araganowy olej. To kupiłam w Actionie chyba też. I to się nakłada na włosy wilgotne już bez spłukiwania. Także zobaczymy. A jeżeli chodzi o inne takie, wiecie, te typowe takie oleje, tłuste i tak dalej, które ciężko jest zmyć potem z głowy, to ja ich na razie nie kupiłam, bo nie wiem, jaką mam porowatość włosa. No muszę sobie po prostu zrobić test i dopiero będę mogła zakupić tamte oleje. Dobra, moi drodzy, zrobię Wam tak szybko ten haul lumpeksowy, bo już jest prawie 10 po 12, a zaraz muszę jechać po Lilę do szkoły, tam z tyłu leci i no jak się nazywa? Kochane Rewolucje, bo jest fajny odcinek z Katowic. I dobra, już Wam pokazuję, co kupiłam. Będę sobie zerkać, także tak. Tutaj mam taką bluzeczkę po domu czy do pracy z F&F. Taka szersza troszeczkę, z krótkim rękawem. Potem mamy konwersy. Konwersy kupiłam Lilce. W fajnym one są stanie. Mają trochę czubki brudne, ale wiecie, ona to ubierze i zaraz i tak zbrudzi. 34 rozmiar mierzyła i troszkę jeszcze ma je za duże, ale myślę, że na lato już będą. Także fajnie. Tutaj mam krótkie spodenki. Spodenki są za małe na mnie. Zresztą widzicie, jakie one są wąskie. Ale ja je wzięłam, bo ja bardzo takie spodenki chciałam. Nigdzie nie umiałam znaleźć takich mocno wyciętych. I mam nadzieję, że kiedyś w nie wejdę, bo nie wiem, czy Wam mówiłam. Mówiłam Wam ostatnio, że jestem na diecie. Udało mi się już zrzucić 3 kilo w ciągu 2 tygodni. Na razie jestem tylko na diecie, nie ćwiczę, bo ciężko z czasem. A jak nie, to po prostu dam je mojej siostrze albo będzie miała Lilka te spodenki. Piżamę mam, coś takiego. Koszulę. Mówię, że w tej koszuli to nawet mogę chodzić tak na co dzień, no nie? Zarzucić sobie na coś, bo to jest flanela. I do tego spodnie takie szwedy.
Szerokie nogawki. Później mamy, to wzięłam z myślą o Lilce, taki żakiecik, tylko że on jest dobry, bo mierzyła tutaj na długość, tylko że rękawy ma trochę za długie, ale to nic. Ja je po prostu jej podszyję i będzie miała do szkoły fajne na takie, wiecie, galowe wyjścia. Tutaj mam taką narzutkę, troszkę jest wymięta, ale to nic. Na krótki rękaw tutaj z takimi frędzelkami. Fajna, mierzyłam, fajnie pasuje, czarna narzutka. Później mam bluzeczkę, też ją wzięłam z myślą o Lilce na lato, żeby sobie zarzuciła na coś. Ale nie wiem, czy nie będzie na nią za duża. O, bo tu też jest taka i to jest rozmiar 38 i ja ją mierzyłam i ona mi jest praktycznie dobra też, jak mam ją rozpiętą, więc nie wiem, czy na Lilę nie będzie za duża, ale zobaczymy. Tutaj jeszcze mam spodnie Harry Potter dla spania. Od Lilki miałam z flamingiem jeszcze gdzieś, ale już je gdzieś zapodziała, też takie piżamowe. Tutaj mam spodnie takie fajne, bardziej elegancki materiał. Nie mogłam się powstrzymać, musiałam je kupić, bo są przepiękne. I drugie też takie podobne, ale już trochę inne, nie taki śliski materiał, bardziej taki matowy. Też w kantkę. Fajne. Dobra, tyle. I jeszcze prześcieradło takie beżowe kupiłam. I to wszystko. Aha, i mój płaszczyk. Jest płaszczyk. Płaszczyk jest taki. Tutaj na guziczki. Guziki trochę luźne, ale to jest sobie doszyję. I on jest taki, nie widać. <laughs> Się dalej nie odsunę. On jest, o, taki przed kolano. Fajny, fajny. Trochę gryzie tutaj, wiecie, szyję, nie? Tutaj mam gołe, ale nie jakoś, żeby to było nie do wytrzymania i on jest fajny taki teraz na tą pogodę w sam raz, także dzisiaj też za chwilę w nim jadę. Muszę się jeszcze na dół prysznic wziąć, bo widzicie, jestem w ogóle dzisiaj nieogarnięta. Także idę na dół wziąć prysznic na szybko, ogarnąć się i jadę po Lilę i po Remka.
Ja już tego vloga montuję. Chciałam tylko dograć pożegnanie, żeby nie było. Także żegnam się z Wami, moi drodzy. I oczywiście zapraszam do oglądania do następnego filmiku. Pamiętajcie o łapkach i komentarzach koniecznie. Pa!